złamanie karku gram. Nikt mnie nie trzyma, nikt nie prześwietla. Nie z mostów, nie stawiam ram. Pograni, pograni, nad przepaścią bez łańcuchów, bez wahania. Tu na trzaj się od diabli wezmą, zdradzi mnie rozsądnych draniów. Wilczy do ustąpienia zmienią o ostrą grań. Pograni, pograni, pograni. Tu mi drogi nie zastąpią pokonani, tylko łapią mnie za nogi, krzyczą nic, krzyczą stań. Z w pustach, drogi i zębami, pazurami kruszą grań. O, moja droga z do piekła, przepaść na łeb na skok, boskiej komedii nowy przekład i w pierwszy krąg piekła mój pierwszy krok. Tu do mnie, tu do mnie, ruda chwyta mnie dziewczyna swymi dłońmi, i do końskiej krzywy wiążesz, harty grzeb romak, Ona coś jest, mój książę, szeptem i. Do, do piekła, do piekła, Nie mam czasu na przejażdżki, wiedźmo mość, Nie wiesz ty, co cię tam czeka, mówi się na dotąd o łzy. Piekło też jest dla człowieka, nie strasznie, uchuś. I odchodząc za... Piekła do piekła wokół postaci bladych tłok. Koń mnie nad nimi unosi z lekka i w drugi krąg kieruje krok. Zesłani, zesłani, naznaczeni, potępieni i sprzedani. Co robicie w piekła sztolniach, brodząc płocie, błocie, depcąc lód? Czy śmierć daje ludzi wolnych? Snów potknął to nie tak, to nie tak, to nie tak Nie użalaj się nad nami, tyś poeta Myśmy raju znieść nie mogli Tu nasz żywioł, tu nasz dom Tu nie wejdą ludzie podli Tutaj żaden nas nie zdziesiątkuje grom Ani Bagiem, okradę i śnieżnych pół Rozpal w łaźni, kamienie na biel. Z ciał rozgrzanych niech się wytopi ból. Tatuaże weźmiemy na cel. Bo na sercu o lewej tam Stalin Zalewa mu oczy i o jego profil specjalnie tam Kołolimy, żeby słyszał, jak serca. Z piekła do piekła, lampy naftowe wabią wzrok. Podmiejska chata, mała izdebka, i w trzeci krąg kolejny krok. Wchodź śmiało, wchodź śmiało. Nie wiem, jak ci trafić tutaj się udało. Od jak raz samowarki pi, i herbaty z rupi, samogonu z nami wypi. Zdrowy żyj, nam znośnie, nam znośnie, nam znośnie. Tak żyjemy niewidocznie i bezgłośnie. Pożyjemy i pomrzemy nieusłyszona świat, a po śmierci wypijemy za przeżytych w dobrej wierze parę lat! Do piekła miasto, a w mieście przy bloku blok Wciągam powietrze i chin z lekka już w czwarty krąg Kieruje krok do cyrku, do cyrku, do kina Telewizor włączyć, bajka się zaczyna Mama w sklepie, tata w parze, syn z depeszyt gra na pionierskich huście marzeń Gwiazdy ma na mecze, na mecze, na wiece Swoje znaczy śluzać w oczy się bez piece Sąsiad owszem wypić można, lecz to sąsiad, brat to brat Jak świat siadem, to co, zwykł należeć I uśmiechać się ten Zbiegła do piekła Na scenie Hamlet Skłuty bok, z którego właśnie Krew wyciekła To w piąty krąg kolejny krok O matko, o matko Jakże mogłaś mu sprzedać się tak łatwo Wszak on męża twojego zabił Składzi mnie z pulgami tron Zniszczy danie, lud pograbi Bicie Dzwon. Na trwogę, na trwogę, na trwogę Nie wybieraj między rządzą są a bogiem Póki czas naprawić błędy łatwo nie rób tego Ten Cenzor żywiącego rzędu nie w tej formie to nie może wcale pójść To moja droga spiekła do piekła Wódka i piwo, koniak, grok lepszych z nas ostatnia mekka i w szósty krąg kolejny krok na górze, na górze, na górze chciałoby się żyć najpełniej i najdłużej bo to warto się postarać, to jest nauk zrozum to, tam się żyje jak zatara i od co na dole, na dole, szklanka wódki i razowy chleb na stole. I my wszyscy tam i tutaj tłum rozdartych tuż na pół, pochój stawcem dłości i smutek, choćby śladów, co dzień walił głową w stół. To moja droga spiekła do piekła, zwolna zapada nade mną mrok. Więc biesów szpaler szlak nie oświetla, bo w siódmy krąg kieruje krok. Tam milczą. I siedzą, i na moją twarz nie spojrzą, wszystko wiedzą. Siedzą, ale nie gadają, męskie wzrok spadł, lśni, rzują coś, moim wypadły, dawno kły Więc stoję, więc stoję, więc stoję, a przed nimi leży w tecz, życie moje. Nie czytają, nie pytają, milczą, siedzą, kaszle ktoś, a za oknem werble grają. Co w parada, święto albo jeszcze co? Pojąłem, co chcą ze mną zrobić tu, i za gardło porywa mnie strach. Koń mój zniknął, a wy siedmiu kręgów, tłum macie musa. nie wyciągnie okrutnych rąk. Mnie nie będą katować i strzyść. Dla mnie mają tu jeszcze ósmy krąg, ósmy krąg, w którym nie ma już nic. Pamiętaj! Co sił, co sił, choć przemknąłem przed pani Jak cień Alcie w łaźni, a się zmieni w pył Przecież wrócę, gdy zacznie